Ma dziurę. A ja zawsze jak kupuję jakąś kurtkę, która ma kieszonki, to w środku znajduję listy zakupów w różnych językach. Wow! W zależności gdzie była ta kurtka, wiecie, z, z jakiego kraju ściągnięta do Ciucholandu. I już znalazłam y, y, listę zakupów po norwesku. Mam to język, jestem królową życia. Teraz to by mnie wzięli do T T V. Natomiast ja widziałam jakiś taki e, patent na TikToku, że takie elementy można sobie zamalować markerem. Rozpocznijmy. Cena regularna, bo cena regularna tej kurtki to, to jest koszt pięćset złotych. Ja kupiłam za o wiele mniej, natomiast tak jak mówię, nie mogę wam tego powiedzieć. Ciii, powiem wam na Instagramie. Podajcie na Instagram, może nie będzie widział. To w domu. Hejka, hejka, witam was bardzo serdecznie, jestem Marta i jesteście na kanale Enjoyment, a dzisiaj zapraszam was na odcinek z drugiej ręki. I temat dotyczy kurtek. Pokażę wam, co znalazłam i na portalach, i w second handach. Może to też was nastroi do tego, aby szukać tańszej wersji rzeczy, które widzimy w sklepach, bo może komuś się nie sprawdziły, bo może na kogoś były za duże, za małe, zmieniał garderobę i tak dalej. E, więc dzisiaj pokażę wam moje perełki. Jedna jest jeszcze nierozpakowana i jest to hit z metką, także mam nadzieję, że takim hitem zostanie i że będzie na mnie przede wszystkim dobrze leżała ta kurtka. Także tyle w ramach wstępu, lecimy! Na samym początku zachęcam Was bardzo serdecznie do subskrybowania, bo przecież nic Cię to nie kosztuje, zawsze można odsubskrybować, a będzie mi bardzo miło i nie macie pojęcia, jak to nastraja pozytywnie i motywuje do nagrywania kolejnych odcinków. Co jest? Chowajmy tego kołtuna. Zacznijmy może od ramonesek, potem przejdziemy do kożuszków, które tutaj są takie, wiecie, o, mega wow. Pierwsza ramoneska to ramoneska z Zary. Jest to w, jest ona w rozmiarze L, ja ją kupiłam na portalu z drugiej ręki, miała być w stanie idealnym i ja już Wam o niej mówiłam, że przyszła, miała być w stanie idealnym, przyszła podrapana przez kota, ale nigdy Wam go, tego nie pokazywałam. Więc dzisiaj Wam to pokażę i spróbujemy sobie to potem naprawić. Natomiast jest to rewelacyjny fason. Ja sobie zamówiłam oryginalną kurtkę z Zary, tą yy, ze strony i kosztowała mnie sto dziewiętnaście złotych, tylko w rozmiarze M. Tutaj mam L-kę do takich grubszych swetrów. To jest też takie hardkorowe, że ja mam po dwie kurtki tego samego fasonu, żeby pasowały mi do różnych ubrań. Bo jeżeli ubiorę zwykłą bluzkę, to ta kurtka jest na mnie za ciasna. Jeżeli ubiorę swetr, to znowu nie wchodzę w tą M-kę, nie?
Więc tak to wygląda. Natomiast sama kurtka z mojej perspektywy mega ją polecam i, i te kurtki skórzane, ramoneski w Zarze są super. Ja wybrałam taką z mniejszą ilością tutaj tych sprzączek, bo jest jeszcze z całym takim paskiem. I mam ją, ale bez paska, w innym kolorze, to Wam zaraz pokażę. Ta jest delikatniejsza. Ja miałam kilka kurtek z tymi paskami, sprzączkami, może to i wygląda efektywnie, efektownie. Natomiast dla mnie jest to totalnie niewygodne, bo ten pasek zawsze mi gdzieś ucieka. W jednej kurtce go w ogóle zgubiłam, nie wiem, gdzieś, gdzieś... Gdzieś na mieście leży mój pasek, więc jak znajdziecie, to możecie mi go yy, przekazać i, i będę miała pasek, ale nie mam już kurtki, więc będę miała tylko pasek. <laughs> No. To teraz przejdziemy do tego, jak ona wygląda z bliska i jak przyszła. Od razu mówię, dlaczego ja jej nie odesłałam. Dlatego, że kosztowała mi pięć dych. To po pierwsze. Po drugie, zależało mi na tej kurtce. Po trzecie, stwierdziłam, że może to zniosę. Po czwarte, nie chciało mi się robić burdy z tego tytułu. Pani się do mnie przestała odzywać. Tyle w ramach wytłumaczenia, dlaczego zostawiłam urąbaną kurtkę. Chodźcie bliżej. Kurtka jest tak po prostu, o widzicie, podarta w wielu miejscach. Co chwila znajduję nowe. Słuchajcie, ja nie wiem, co tu się wydarzyło i gdzie ona była. Po prostu sam fakt, że kurtka miała być w stanie idealnym, a, a przyszła taka podrapana, jest słaby. Ewidentnie wygląda, jakby, jakby tutaj kot się nad nią znęcał. No nie? Tak mi się przynajmniej wydaje. Jak się wam wydaje? Natomiast ja widziałam jakiś taki e, patent na TikToku, że takie elementy można sobie zamalować markerem i wtedy one będą po prostu mniej widoczne, kurtka nabierze nowego życia. Także ja sobie przygotowałam marker, żeby to nie był taki, wiecie, zwykły, nudny odcinek o opowiadaniu o kurtkach, to będziemy malować jedną kurtkę markerem. Zobaczymy, czy to w ogóle ma sens. Nie mogę znaleźć tego TikToka, więc wam go tutaj nie pokażę. Rozpocznijmy. Ja nie wiem, czy to nie jest bardziej widoczne niż było. Chociaż z drugiej strony, patrzcie, teraz się znikło. Eee. Teraz po prostu mam czarne dziury. Czy to ma sens? Nie wiem. Prawda jest taka, że wyglądałoby to lepiej, gdybym nie pomalowała czarnym markerem kurtki. Chociaż z drugiej strony może pomalować całą kurtkę takim markerem, będzie trochę blistała, ale no, może jakbym ją wypastowała? Na TikToku wyglądało to lepiej.
<laughs> Tu nie wygląda. Prawda jest taka, że mogłam tego po prostu nie dotykać, bo teraz wydaje mi się, że każdy w słońcu zobaczy, że mam kurtkę malowaną markerem. Więc nie będzie taki odcinek, będziemy testować te patenty, bo ja już po prostu nie mogę. Nie mogę wytrzymać, trzymajcie mnie, bo nie mogę wytrzymać. Zrobicie cudowny omlet z, z trzech jajek i majonezu i jemu taki gruby omlet wyszedł, a wam po prostu niejadalny. Dobra, kolejna kurtka to kurtka z New Yorkera. Zobaczcie, jak, jaką ona ma grubą skórę. Ona jest naprawdę mega ciepła. Ja ją już mam lat chyba z pięć. Stara jak świat, nic się z nią nie dzieje, a ja w takim okresie jesiennym i wiosennym chodzę w niej non-stop. Zabawna anegdotka. Najlepsze, że kiedyś byłam, czekajcie, w sklepie, czy nie, nie, gdzieś, gdzie mnie, u fryzjera może, gdzieś, gdzie ktoś mnie...
Przepraszam, ale potrzebuję ubranko.
Wow. Sobie też potrzebujesz ubranko. Nie, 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 to jest do spania. Body.
No to idzie spać przecież.
Ale nie, to jest na noc. No i patrz, jak poskładałeś.
To?
Może być. Jak? Ściągnij. Ściągnij to teraz, ściągnij to teraz. No proszę. A, ale wolniej. <laughs> Dobra, zabawna anegdotka. Byłam tam gdzieś, gdzie musiałam się rozebrać, a może to był lekarz, no nieważne. Gdzieś, gdzie widzieli mi obcy ludzie, jak ubieram kurtkę, bo wcześniej musiałam ją zdjąć. I wiecie, i wszystko fajnie, ja ją sobie zawiesiłam. Pomyślicie, jest okej, no nie? Ja też tak myślałam, że jest okej i dalej tak, yy, tak myślę. Yy, I najlepsze, że wiecie, o, o, ubieram ją, a ona, patrzcie, jaką ma dziurę. Wow. I wyobraźcie sobie, że ja jakoś, nie wiem, wsadziłam rękę w tą dziurę, tu mi się ta dziura pokazała, no wyglądałam jak menel, ja nie wiedziałam w ogóle, o co chodzi. I najlepsze jest to, że wiecie, ja, ja ją ubieram, tutaj taka dziura, no nie, ściągnęłam, patrzę, dziury nie widzę, nie? Sobie się o, o ciul chodzi, no nie? Wkładam znowu i zaś ta sama sytuacja. I najlepsze, że wróciłam do domu, patrzę na nią, tam dziury nie ma żadnej. Miałam taki mindfuck, że po prostu to było nieprawdopodobne. E, I teraz mówię, że muszę ją po prostu wziąć na maszynie, zszyć, bo to poszło po prostu tutaj, poszewka poszła na szwie. Widocznie była jakaś mała dziurka i wsadziłam tam rękę wtedy i ją rozerwałam już od samego spodu praktycznie do, no praktycznie do samej góry. Zobaczcie, jaka, jakie dziursko. I muszę ją zszyć, nie mam kiedy. No i tak się teraz nie mieszczę, więc w sumie stwierdziłam, że nie będę marnowała czasu. <laughs> No więc tak to wygląda. Natomiast sama kurtka w, w sobie spoko i na niej nic nie widać. Tutaj wiecie, ile razy ja ją przerysowałam, przez coś tam wlazłam gdzieś i po prostu były takie jakieś, że byłam pewna, że dziury narobiłam, a ja nie narobiłam dziury. Następna ramoneska i to jest ostatnia z ramonesek, które mam.
To też jest Zara i to jest jakby jakaś tam inna kolekcja, no nieważne. W każdym razie jest musztardowa. Nigdy nie chciałam kupić stacjonarnie takiej kurtki, tym bardziej, że ona kosztuje chyba dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, ten y, model. No i stwierdziłam, że kurde, kupię sobie kurtkę za dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, a potem będę tak się, nie wiem, rzadko w niej chodziła i tak dalej. Więc stwierdziłam, że poszukam sobie taniej i znalazłam. Chyba ją kupiłam na ciuchach, już nie pamiętam, bo to też były już dłuższy czas, a może na jakimś portalu, nieważne, ważne, że z drugiej ręki. I zapłaciłam za nią gdzieś około stówki, poniżej stówki. I jest rewelacyjna. Powiem wam, że ja ją zobaczyłam, no może nie ją, ale taką um, musztardową ramoneskę w jakimś tam reality show. Dziewczyna ją miała, wyglądała przepięknie. Więc myślę, kurde, ja zawsze te czarne ramoneski i tak dalej. A tu okazuje się, że jak wrzucimy jakiś kolor w naszą całą stylizację, nawet jak jesteśmy całe na czarno ubrane, to ta stylizacja, ten zestaw ubrań nabiera całkowicie nowego znaczenia. Ja kocham tą, tą kurtkę. Uważam, że to był jeden z najlepszych zakupów, jakie mogłam zrobić. Dobrze. Odrzucam te, które mamy za sobą. Next one. Next one to też kożuszek, który kupiłam uhuhuhuhu bardzo dawno temu. Teraz jestem też trochę do niego za duża. On jest w rozmiarze M. Wiecie, to jest z Guessa. To jest taki kożuszek, on jest ze skórą. Yy, ma gdzieś tu jakieś, o, tutaj widzicie, na rękawie, tu ma jakieś plamy. Natomiast tego jakoś tam nie widać. A jak ktoś mi y, kiedyś zwrócił uwagę, że mam plamę, to powiedziałam, ojej, uwaliłam kurtkę, muszę ją wyczyścić. Plama jest od samego początku. Potem już nigdy nie spotkałam się z tą osobą. No nic, no nic. Chcecie mieć ładne ubranie, to zmieniajcie znajomych, no, jeżeli się przydupcą. <laughs> Taka prawda z tego. Natomiast sam kożuszek jest mega ładny. On wygląda przepięknie. A ty, weszłam w niego. Tylko trochę mi tu ogranicza ruchy. Natomiast jest prześliczny. Zobaczcie, jak on ładnie leży i wygląda. Tylko on jest dobry do takich właśnie ubrań, jak mam teraz, czyli jakiś lekki sweter, bo gdy założymy grubszy sweter, to już jest za ciasny, no nie? A to niby kożuszek na zimę. Więc stwierdziłam, że skoro ten będzie taki przejściowy, taki troszkę wiosenny, tylko wiecie, ja muszę e, sobie kurtkę, bo ja tak przez tydzień na przykład chodzę w jakiejś kurtce, czy tam dwa, czy miesiąc. I muszę ją mieć ym, tam, gdzie mam kurtki, przy wyjściu, bo jak ją zostawię w garderobie, to ja w niej chyba ani razu nie wyjdę w danym sezonie, no nie? To, to ja, ja ten kożuszek kupiłam chyba z siedem lat temu też, no, już molem wali. <laughs> Nie, wcale nie wali, no, naprawdę. Oprócz tego, że ma plamę od siedmiu lat, to niczym nie wali. Natomiast y, to było tak, że one były bardzo modne, potem były kiczem, a teraz z powrotem Kożuszki to jest po prostu hit chyba od dwóch sezonów, no nie? Więc myślałam, no ja tak chyba będę robiła z ubraniami, że jak coś wyjdzie z mody, to ja wpiździelę to na strych, nie? I potem jak za siedem lat to wróci do mody, to ja sobie to ze strychu ściągnę, wyczyszczę, wypiorę i będę miała jak znalazł. Już po prostu, wiecie, nikt nie będzie pamiętał, że ten... I skąd masz taką fajną kurtkę? O, no kupiłam, no po prostu. A najlepsze to są teksty, jak ktoś ci mówi, o skąd masz takie ładne, a ty mówisz, o wyciągnęłam z szafy mamy, jak była młoda, to to było w modzie, patrzcie jak moda wraca. Nie, tak też wcale nie było, ale tekst brzmi lepiej, no powiedzmy, u, no, no, no umówmy się, nie? A, jaką znalazłam piękną kurtkę, no po prostu idealna. I y, miała taki y, kaptur, taka baskinkowa, w sensie no po prostu mm, taka cudowna, mam ją nawet w obserwowanych, e, niedroga, bo też z drugiej ręki, e, i wchodzę w opis e, tej kurtki i okazuje się, że ona ma kaptur z jenota. E, wiecie, no z, ze zwierzaka i powiedziałam, że chociażby jak mi się nie jakby mi się podobała ta kurtka, tak jej nie kupię. Bo na, nawet napisałam do tej pani, bo chciałam tam znegocjować cenę, bo zobaczyłam zdjęcia, pierwszą tam część opisu, no nie, i mówię, że tam bym ją kupiła i tak dalej. A potem wczytałam się w opis i zobaczyłam, że to jest z, ze zwierzaczka i powiedziałam, że kurde nie, no aktualna technologia daje nam możliwości na stworzenie tak ładnych futer, zostawiając żyjątka w spokoju, że powiedziałam, że po prostu kurde nie. No i szukam dalej takiej kurtki, wiecie, ortalionowej z kapturem, z jakimś futerkiem, ale tego po prostu nie kupię. Kolejna to też Guess. Nie wiem, jak to się czyta. Guess. Kiedyś to były takie Guessy yy, za komuny, nie? I ktoś pociągnął temat, a teraz jest mega markowy. No to widzicie, trzeba było od razu. I on też jest beżowy, tylko on już jest na górze zrobiony, wiecie, taki, z takiego kożuszka jakby, czy czegoś, no nie? Taki y, materiał, nie jest, jest to przemakalne, nie? Generalnie jakbyście wpadły w takim kożuszku do wody, to jak kamień, nie? Już nie potrzebujecie butków z betonu. Po prostu, yy, no po prostu ona, ona jak, mam wrażenie, jak namoknie, to ja się w deszczu utopię. Także to nie jest kurtka na deszcz, absolutnie. Więc, ale wygląda bardzo ładnie. Jak przyszła mi, to byłam mega zadowolona i do tego jest y, mega cieplusia. Ona ma taki większy kaptur i jest, jak zobaczycie, dłuższa. Tutaj mamy kieszonki, kieszonek jeszcze nie sprawdzałam, a ja zawsze jak kupuję jakąś kurtkę, która ma kieszonki, to w środku znajduję listy zakupów w różnych językach. Wow! W zależności gdzie była ta kurtka, wiecie, z, z jakiego kraju ściągnięta do Ciucholandu. I już znalazłam y, y, listę zakupów po norwesku, szwedzku, bo sprawdzałam w Google, wiecie, bo to tak nie bardzo y, wiem, nie umiem tego nawet przeczytać. Po niemiecku, angielsku i jeszcze jakiś dziwny język, ale nie wiem, czy to się po prostu dziecko nie bawiło, nie? I coś tam y, pisało, a ja uważałam, że to język. Google mi tego nie rozpoznało w każdym razie, więc mm, Nie wiem. Hitem, hitem, który ostatnio kupiłam, to jest ta kurtka. I ona była droga, bo to ta i następna, którą wam pokażę, jest mega droga. Natomiast i tak była tańsza niż kupiona jakby w sklepie, bo sprawdzałam specjalnie, ile ona kosztuje. Wygląda to tak. Ma mega taki, no oczywiście sztuczny ten kożuszek, ale zobaczcie, jaki on jest milusi, puchaty. Sama kurtka wygląda przepięknie. Ona jest z takim paskiem i na taki e, zatrzask. Wyglądam jak królowa życia. Nie, nie wiem, gdzie w niej wyjdę, nie? Ale mężowi się podoba. Jakbym kiedyś szła na jakąś luksusową kolację, to po prostu założę takiego, nie? Ok, oksy do tego i ja po prostu jestem królową życia. Teraz to by mnie wzięli do T T V. Ja bym całe wszystkie odcinki, w których bym występowała, tylko w tej kurtce chodziła, bo to jest rzecz w mojej garderobie, która wygląda najdrożej, nie? A wcale nie była. Kosztowała koło dwóch stówek. Natomiast wygląda jak, wiecie, jak za tysiąc parę złotych, nie? Bo to takie modne. Taką dupeczkę robi, w ogóle wygląda się tak szczuplutko, tak malutko, bo wiecie, zawsze to tak jest, jak kupujecie wielką torbę, tak czytałam na, w jakiejś gazecie takiej modowej, że jak kupujecie większą torbę, to wy się optycznie wydajecie mniejsze, więc szczuplejsze, więc chudsze, więc bardziej filigramowe. Stwierdziłam, że może tak samo jest z kurtkami. No i co? No i wyglądam jak królowa życia. Może aparycja nie ta, ale kurtka. Jak okulary za, założę, to każdy wygląda bardziej luksusowo. Nie kłammy, nie oszukujmy, taka prawda jest. I wiecie, co mnie najbardziej stresuje? Nie to, że gdzie ja w niej wyjdę, bo to już se ogarnę. Może kiedyś pójdziemy z mężem na jakąś randkę, chociaż teraz nie mogę dziecka samego zostawić, bo po prostu jak pomyślę sobie, że miałabym go zostawić, a my będziemy, w, na przykład pójdziemy sobie do kina, no to jakoś wiem, że ja guzik będę miała z tego filmu, bo ja tylko będę myślała o dziecku. Nie wiem, dajcie znać w komentarzu, czy wy też tak macie. Co mnie bardziej stresuje? Bełcik. Bełcik na tej części kurtki, nie? Bo ja nie wiem, jak ja go wy, ten, wymyję. Najlepsze jest to, że ja na przykład te kurtki wcześniejsze, które wam pokazałam, kupiłam i chciałam je oddać do czyszczenia. Wiecie, no bo to z drugiej ręki i tak dalej. I zazwyczaj okazuje się, że czyszczenie takiej kurtki jest droższe niż sama kurtka. No. Słabo, nie? Stwierdziłam, że jakoś sama se wyczyszczę. No i ściereczką przejechałam. Najlepiej czyszczą wszystko e, chusteczki dodupkowe. E, te takie e, wilgotne, nawilżane chusteczki. Ja już umyłam tymi chusteczkami wszystko. Nawet udupconą elewację. Czyszczą elewację. Jak chcecie sobie wyczyścić elewację, to tylko chusteczki dodupkowe. Naprawdę, kupcie se specjalnie nawet i wyczyśćcie se elewację. Dobrze. I teraz, moi drodzy, ostatnia paczka. I ona nie jest z Zary bezpośrednio, wysyłała mi to jakaś e, dziewczyna. Ja jej nie otwierałam, otwieram ją przy was, więc jestem bardzo ciekawa. Ech, paznokcie, bądźcie ostrzejsze. Kocham długie paznokcie, bo dzięki nim nie potrzeba nożyka. Dobrze? Patrzcie, jak to, jakie to jest, nie? Pazur. Pach. I kto powiedział, że ja potrzebuję jakiś scyzoryk?
Nic nie potrzebuję. Strasznie dużo taśmy. Nie, nie pójdę po scyzoryk. No po prostu nie pójdę po żaden nożyk ani nożyczki, bo mi się nie chce. I dobrze, że nie poszłam. Dobra, otwieramy. Moi drodzy, otwierajmy to. Zobaczmy, co tu jest w środku. A, ona ma taki, ona też jest taka yy, nie, nieskórzana. I to jest kurtka nowa z metką. Słuchajcie, to jest kurtka z Zary, które były, yy, ja wam mówiłam na vlogu, jeżeli ktoś nie ogląda drugiego kanału, to bardzo wiele go omija. Wypadałoby zasubskrybować Enjoyment Family, ale strasznie się na nią czaiłam. Chciałam ją kupić, yy, bo mi się mega podobała i to jest Zara. Zobaczcie, jaki ona ma też kożuszek tutaj. Ona jest nowa z metką, bo dziewczyna, pytałam się, czemu ona sprzedaje, powiedziała, że kupiła trzy takie kurtki, zapomniała odesłać, minęło jej i kupiłam ją za, nie powiem, bo mój mąż będzie obrabiał ten film, natomiast kupiłam ją w cenie takiej promocyjnej, która była na stronie Zary, z drugiej ręki, ale jest nowa z metką i, i tak była niższa niż y, cena regularna, bo cena regularna tej kurtki to, to jest koszt pięćset złotych. Ja kupiłam za o wiele mniej, natomiast tak jak mówię, nie mogę wam tego powiedzieć. Ciii, powiem wam na Instagramie. Podajcie na Instagram, mąż nie będzie widział. To w domu, wiecie. Ale tutaj powinna być metka. Oj, przepraszam. Ale ona go w euro kupiła. dziewięćdziesiąt dziewięć euro. I ja mam rozmiar L. One są do rozmiaru X X L, więc zobaczmy, jak ona będzie leżała. U, duża. Chyba za duża. Oj nie, za duża. Chyba za duża, ale zobaczmy w lustrze. Wygląda to tak. I powiem wam, że niby za duża. Wcale nie. Wcale nie jest taka luźniejsza. O, o, wszyscy noszą te kożuszki właśnie takie, takie spore, więc idealna będzie pod duży y, sweter. Podoba mi się. Jest mega ciepła. Także sobie ją od razu zniosę na dół i będę w niej chodzić. Takie kurtki bardziej mi się podobają, gdy są rozpięte. Jak się je zapina, to już nie wyglądają tak efektownie. To jest taka kurtka do głasiania, to jest ta, tak milusia jak to. Nawet mniejsze. Chyba dobry zakup. Duży, duży. Mało motywujący, nie? Bo tutaj jest, patrzcie, jaka jest luźna. Więc do tej kurtki generalnie nie potrzebowałam chudnąć. Nawet gdybym schudła, to pewnie ją sprzedam za jakiś czas. Więc pochodzę sobie w niej w tym roku, żeby ją potem sprzedać. He, dobrze. Jakie wy miałyście e, ciekawe anegdotki? W ogóle dajcie tutaj znać, czy chciałybyście zobaczyć takie, znaleźć sobie jakąś stylizację, taką wiecie, ultra drogą, fashion from, na pewno nie Russian, natomiast y, przerobić ją na, na przykład stylizacja, która kosztuje tysiąc pięćset złotych, przerobić ją w Ciucholandzie, znaczy przerobić, kupić ją w Ciucholandzie I na przykład zrobić to jak najtaniej. Dajcie znać, czy byście reflektowali na taki odcinek, bo się strasznie jaram i chciałabym coś takiego robić. Podsyłajcie na grupie, bo to też fajnie. Jeżeli podsyłacie na grupie na przykład ciuchy idealne do oczekiwań kontra rzeczywistość, żeby zrobić kolejny odcinek, będzie mi bardzo miło, jeżeli się zaangażujecie też i pomożecie mi. Razem będzie nam łatwiej to wszystko zrobić. Ja się z wami żegnam. Zapraszam jeszcze raz do subskrybowania i zostawienia kciuka w górę. Będzie mi bardzo miło i widzimy się już za niedługo. Pa! Mam nadzieję, że miło Wam się oglądały ten odcinek, bo ja sobie pogadałam. Słuchajcie, stwierdziłam, że zrobimy taki bonus odcinka. Otóż, gdy przymierzałam tą kurtkę, to zauważyłam, że ona ma sporo tych plam. Tak jak mówiłam, oddanie do pralni chemicznej yy, takiej kurtki jest droższe niż sama kurtka. Więc stwierdziłam, że wrzucimy ją samą do pralki na delikatne i zobaczymy, co się stanie. Czy ta kurtka to przetrwa, czy nie. I generalnie druga sprawa, jak robiłam przebitki, stwierdziłam, że mam za dużo beżowych kurtek. Napiszcie w komentarzu, czy wy też tak macie, że jak się uprzecie na jakiś kolor, na jakąś rzecz, to macie, to, to kupujecie podświadomie tylko i wyłącznie wszystko w ten sam deseń. Dobra, na końcu odcinka wrzucamy kurtkę do pralki i zobaczymy, co się stanie. Sorry, ale szumi mi akurat suszarka. I co? Pierzemy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Myślicie, że to jest czas, aby zacząć się modlić? A może pranie ręczne? O! Aciu, niech się dzieje wola nieba. Ja wiem, że to praktycznie pusty obieg pralki e, i że to tylko jedna kurtka, ale nie chciałam dawać nic jednocześnie, bo po prostu bałam się, że mi pozaciąga, też nie wiedziałam, co z tego wyniknie i czy się kurtka nie rozpadnie. Także pierwszy raz wkładałam jedną rzecz do pralki i pierze się sama. Zobaczymy. Zgłoszę się za kilkadziesiąt minut, gdy kurtka już się, wiecie, ogarnie i ją wysuszę, bo do suszarki też ją wsadzę. Słuchajcie, kurtka się wyprała. Także otworzymy sobie. Nie wygląda, jakby się miała rozlecieć. Czy się to sprało? Chyba nie. Chociaż nie wiem. Wrzucę ją w każdym bądź razie do suszarki. Tylko wyjmę wodę.
Pewnie jesteście ciekawi, jak wygląda kurtka po praniu. Doszłam do niejednoznacznych wniosków. Najpierw Wam ją pokażę. Słuchajcie, kurtka po wypraniu wygląda w ten sposób i powiem Wam, że to jest dobry patent na praniu ręcznym, bardzo delikatnym. W tym przypadku się sprawdziło, nic się z kurtką nie stało, pachnie prześlicznie, jest odświeżona. E, w ogóle nie widać różnicy, że była po prostu jakoś nieprana chemicznie, tylko ręcznie. Natomiast te ciapki się nie sprały i doszłam do wniosku, że to chyba jest taki materiał, bo nie ma innego wyjścia, ani trochę gdzieś tam nie poschodziło, a jak się dokładnie przyjrzałam tej kurtce, to ona ma te ciapki wszędzie, po całej kurtce, więc chyba po prostu tak to wygląda. Mam nadzieję, że Wam odcinek się podobał, tak pogadałyśmy sobie. To się podobno nazywa Fashion Talk. Jak koleżanka z koleżanką. Tak mi jest najlepiej, tak mi jest najfajniej i tak się super czuję i wiem, że Wam się też podoba. Mam nadzieję, że i tym razem się podobało, więc zostawcie kciuka w górę. Ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku już za niedługo. Pa! A właściwie już jutro.